Witam wszystkich seniorów na kanale Ania Wróży. Przed nami czytania na miesiąc grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty. A w tych czytaniach znajdziesz poruszone takie tematy jak dom, rodzina, znajomi, przyjaciele, sprawy finansowe i Wasza energetyka, Wasze zdrówko. Proszę, wybierz teraz talię od jeden do trzech, która najbardziej tutaj będzie z Tobą rezonować. I teraz proszę, przyjrzyj się. Talia numer jeden z takim rewersem, talia numer dwa i talia numer trzy. Proszę, przyjrzyj się, która tutaj najbardziej do Ciebie przemawia. No i jeśli już jesteś gotowy i wybrałeś swoją talię, to zaczynamy. Jednak e, jeśli nie chcesz oglądać wszystkich tych czytań, tylko to, które e, tutaj wybrałeś, e, to proszę kliknij w ta, właśnie w tak zwaną czasówkę, którą znajdziesz w opisie pod filmem. Klikając na czas przy danym linku, zostaniesz przekierowany na odpowiednie dla Ciebie czytanie. To zaczynamy, kochani. I zapraszam wszystkie osoby, które wybrały talię numer jeden. Zaczynamy dom, rodzina, znajomi, przyjaciele, czyli to środowisko zewnętrzne, no i sprawy finansowe i zdrówko, Wasza energetyka. I tak zaczynamy od Waszego domku, rodziny. Kochani, pokazuje się główny temat spraw domowych. Może to być kwestia tego, że tutaj trzeba będzie skorzystać z jakiegoś prawnika, osoby bardzo mądrej, osoby, która zna przepisy, bądź skorzystać z jakiejś instytucji, która rozstrzyga, która stoi na straży prawa, przepisów, tak? Bądź tak jak mówię, może zasięgniecie porady właśnie osoby, która tą wiedzę ma. To również może być, kochani, w Waszym domu albo to Wy, albo, albo ktoś tutaj z Waszego domu, osoba, która ma niesłychanie dużą wiedzę, jest osobą uczciwą, kieruje się logiką, strategią, ma pewne doświadczenie, a więc to tak mniej więcej wygląda główny temat. I co tu się dzieje? Dlaczego pojawił się taki główny temat związany z jakimiś, z jakimś prawem, z jakimiś przepisami, z jakąś instytucją prawną, tak, z poradą prawną? Otóż podstawą jest dwójka osób, Kobieta i mężczyzna, którzy tutaj po prostu robili różne rzeczy, były te sprawy ukrywane i teraz wychodzą te sprawy niejasne na światło dzienne. To jest pierwszy temat. Ponieważ to czytanie ogólne, to również zwrócę uwagę na to, że może to dotyczyć tego, że albo pewna kobieta, która jest dobrze usytuowana, ona tutaj po prostu czy miała jakąś firmę swoją, dążyła do czegoś, prawda, chciała coś tutaj uzyskać i właśnie posługiwała się, ukrywała pewne informacje, były, było dużo tutaj niejasności, niewyjaśnionych sytuacji, lub to był właśnie mężczyzna, tak, który po prostu miał pewną kobietę przy sobie i ona była ukrywana, tak. To również dobrze może być odwrotna sytuacja, tak, jeżeli jesteś mężczyzną i słuchasz tego czytania, to również to właśnie może być sytuacja odwrotna, gdzie to właśnie kobieta miała pewnego mężczyznę i tutaj ukrywała te kontakty i teraz wychodzą, wychodzą te rzeczy. Więc ogólnie rzecz biorąc, dla Was ta cała, cała sytuacja, to, że skorzystacie z tej porady, czy z osoby bardzo mądrej, czy sami po prostu rozważycie ten problem i będziecie się kierować, tak jak powiedziałam wcześniej, logiką i strategią, to przyniesie Wam nadzieję, szansę na rozwiązanie tego problemu. To jest karta gwiazdy, to jest wsparcie z góry, kochani. Nie jesteście w tym wszystkim sami i pojawia się właśnie ta gwiazda, ta nadzieja, że wszystko się tutaj dobrze dla Was zakończy. Czyli ten król, który Wam w głównym temacie wyszedł, przyniesie Wam właśnie tą gwiazdę, czyli albo prawnik, albo, albo instytucja sądowa, prawna. Ona, ta, tutaj właśnie ta karta przynosi tą gwiazdę, kochani, tak? Natomiast albo mamy do czynienia właśnie z grupą osób, która próbowała pewne rzeczy zataić, coś tutaj za, zachachmęcić, bądź to dotyczyło mężczyzny czy kobiety, którzy mieli tutaj kogoś i ukrywali pewne rzeczy, były te sprawy niejasne, tak? Tutaj kwestie też rodzinne, jakieś sprawy ogólne mogły być ukrywane i tak dalej. Więc to tyle, jeśli chodzi tutaj o sprawy domu, rodziny na grudzień. Sprawy, sprawy związane z Waszymi znajomymi, czyli otoczenie zewnętrzne. I co tu się pokazuje? Głównym tematem mamy kartę Świat. Ona mówi o tym, że coś dobiega końca, jakiś cykl się tutaj kończy, więc jeśli macie tutaj jakąś, jakichś znajomych, być może za granicą, albo też nie, tylko wyjechali właśnie za granicę, Tutaj ten kontakt jakby się urywa i może zaczniemy od początku. Podstawą tego jest jakieś przemęczenie, brak równowagi, złapania takiej <clears throat> równowagi, żeby połączyć takie dwa żywioły, tak, ogień i wodę. Tutaj, tutaj był problem, tu się wszystko coś pokończyło, moi drodzy, zakończyło się definitywnie. I tu pokazuje mi się, że taka osoba wśród waszego grona właśnie albo wyjechała za granicę, zamknęła tutaj tematy definitywnie, coś tutaj u niej nie było tak jak trzeba. I mamy tutaj wyjazd, bądź ta znajomość się dla Was definitywnie jakby zakończyła. Ale karta Świat przynosi Wam sąd ostateczny, a więc sytuacja, która mówi nam, że wydawało nam się, że wszystko jest pokończone, że sprawy zostały pogrzebane, że ta sprawa czy ten znajomy już nie wróci. Natomiast karta ta mówi, że ponownie po jakimś czasie rzeczywiście ta sprawa znowu ożyje i yy, albo to wy, albo ta osoba będzie korzystała z pewnej intuicji. Yy, takie, takie będzie, albo to wy, albo ta osoba będzie miała przeczucie, będzie się kierowała tą intuicją, że jeszcze raz warto dać szansę tej znajomości. Także bardziej mi się tutaj pokazuje osoba, która niezadowolona była, starała się może powiązać koniec z końcem, może dźwigała ciężar tej znajomości na swoich plecach, tak uważała, tak? Tak uważała i po prostu zdecydowała się, że zakończy definitywnie, zerwie kontakty yy, i wyjedzie za granicę, bądź po prostu zakończy, oddali się, tak? Natomiast widać, że po jakimś czasie i mamy powrót, ponownie ta sprawa tutaj ożyje, tak? Jeśli chodzi o sprawy finansowe, no kochani, tutaj grudzień pokazuje, że mamy jakieś rozczarowanie, które prawdopodobnie będzie dotyczyło nowej pracy, nowego pomysłu, nowej współpracy, czy założenia firmy. E, jakaś wizja początku była przed Wami, jeśli chodzi o finanse. Być może, że oczekiwaliście tutaj, byliście pełni entuzjazmu, nadziei na coś nowego, że to właśnie przyniesie Wam jakieś lepsze profity, czy finansowe, czy jakieś inne materialne, tak, może myśleliście o jakimś zakupie, czy przeprowadzce, może myśleliście o jakiejś podróży i po prostu coś tu w grudniu niestety mamy tutaj właśnie tą kartę rozczarowania, troszeczkę będziecie e, żałować pewnych rzeczy, że to się nie powiodło, ale też karta pokazuje, że jeszcze nie wszystko, kochani, stracone, tak? Na tą chwilę mamy jakieś opóźnienie, mamy jakąś blokadę, ale kochani, karta ta przynosi Wam W późniejszym czasie rycerza kielichów, a więc osobę, która wychodzi z pomocą, osoba czy tam firma, która przychodzi z jakąś ofertą, z jakąś propozycją, więc to jest dobre, to jest bardzo dobre, mamy tutaj ruch, także widać, że ta sprawa na okres grudnia pokazuje się Wam tak nie za bardzo, natomiast ona będzie miała lepsze rozwiązanie później. Zdrówko, kochani, kłopoty z ciśnieniem, ciśnienie krwi, albo ktoś Wam podnosi ciśnienie <laughs> i stąd tak, bo pokazuje mi się też, to ciśnienie krwi jest po prostu podnoszone albo z powodu kłopotów jakichś tam sercowych, albo jakieś, jakaś, jakieś zauroczenie, tutaj jakieś uczucia, uczucia w grę wchodzą, tak? No ktoś Wam podnosi ciśnienie, <laughs> więc mamy tutaj walkę, przepychanie się. To jest taka energia właśnie, która może się pojawić właśnie w tej kwestii w miesiącu grudniu. A jeśli chodzi o ostrzeżenia o choroby, no to tutaj, tak jak powiedziałam, ciśnienie krwi, tutaj trzeba przebadać się, bądź zwrócić uwagę na tą sytuację, tak? Odsyłam tutaj osoby, które będą odczuwały właśnie złe samopoczucie, żeby skorzystać tutaj z lekarza, bo być może właśnie te kłopoty z ciśnieniem krwi się tutaj zarysują. No ale tak w ogóle energetyka pokazuje mi się, że będziecie mieli siłę na walkę, na przepychanie się, na współpracę z innymi. Mamy tutaj duże zaangażowanie, dużą konkurencję, bądź wejdziecie w jakiś konflikt, kochani, wewnętrzny, tak? Może będzie właśnie dotyczyło, że ktoś wpadnie Wam w oko i tutaj mamy kielich, a coś, jakiś początek jakiejś sympatii też może być, bądź jakaś, jakaś radość, tak? Jakieś pragnienie, coś dla Waszego serduszka. No i będziecie walczyć o to. Także tak tutaj się Wam pokazuje, moi drodzy, na miesiąc grudzień. Subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco, a ja na zakończenie przysyłam Wam pozytywną energię. Kochani, dziękuję ślicznie i do zobaczenia. I zapraszam e, osoby, które wybrały talię numer dwa. Kochani, zaczynamy. Dom, rodzina, potem otoczenie zewnętrzne, finanse i zdrówko. I co tutaj w domu się dzieje? Kochani, no piękna karta. Pokazuje mi się, moi drodzy, że osoby, które wybrały tą talię, to pokazuje mi się, że żyjecie jak w puchu. Może jesteście tuż już po jakimś remoncie mieszkania czy domu i widać, że bardzo Wam jest dobrze, czujecie się komfortowo, No, wydane były tutaj pieniądze. <laughs> Zadbaliście, to też jest informacja, że moi drodzy, jeśli chodzi o dom, o rodzinę, to zadbaliście o komfort swój osobisty, otoczyliście tą, ten, ten wasz dom taką enklawa, taka się stworzyła enklawa bezpieczeństwa, spokoju, wygody, komfortu. Ale też pokazuje mi się, że osoby, które słuchają tego czytania, a mieszkają same, czują się z tym dobrze, jesteście osobami samowystarczającymi. Niemniej, no, podstawą jest właśnie ta stabilizacja, widać, że uzyskaliście tutaj ten grunt. No, ale jesteście jednak sami, moi drodzy, ale cieszycie się, dobrze Wam jest z tym, to jest Wasz wybór. Na chwilę obecną ja tutaj nie widzę w tej sferze jakichś takich na grudzień niebezpieczeństw. Informacja jest taka na przyszłość, że przyjdzie czas, że trzeba będzie troszeczkę zgłębić pewnych informacji, bo tutaj zdobyć jakieś informacje, moi drodzy, na temat tego, że tutaj trzeba będzie jakby zasięgnąć jakichś informacji, żeby pewne sprawy, które będziecie chcieli poprawić, które, że tak powiem, uznaje, uznaliście w tym czasie, że, że tutaj już nie da się nic z tym zrobić, ale będziecie chcieli ponownie wrócić do jakiejś sprawy ważnej dla Was, uzyskać tam zwycięstwo, aby po prostu zaspokoić swoje tutaj pragnienia, tak? Więc ja widzę, że na chwilę grudnia to pokazujecie mi się jako osoby, które zabezpieczyły siebie materialnie, jesteście, czujecie się dobrze właśnie we własnym tutaj środowisku, zadowoleni jesteście z domu, może wyremontowaliście swoje gniazdko, bo tak widać, że uwiliście gniazdko i dobrze się tutaj, moi drodzy, czujecie. Niemniej jednak później pokazuje się, że ten okres takiej stagnacji mija, bo trzeba będzie tutaj zasięgnąć pewnych informacji, zdobyć informacje, żeby pewne sprawy ożyły, bo macie jakieś jeszcze tutaj pragnienia, jeszcze jakieś chęci e, odniesienia jakiegoś zwycięstwa w pewnych swoich marzeniach, no i będziecie dalej jakby, y, ja tu widzę Was jako osoby, które nie spoczywają na laurach, tylko dalej pra-, zdobywają swoje pragnienia, tak? Czyli idzie to w tym kierunku. Jeśli chodzi o sprawy, moi drodzy, związane z otoczeniem Waszym zewnętrznym, a więc przyjaciele, znajomi, to kochani, pokazuje się główny temat, że ktoś tu użył mocnych słów, mocnych argumentów. Było to zrobione przez tą osobę e, tak nie fair, tak? Zagrał. To jemu się wydaje, że, e, że dzięki temu odniósł zwycięstwo, ale jest to takie zwycięstwo, e, że tak powiem, niepewne dla niego. Na chwilę obecną jemu się wydaje, że coś zyskał, natomiast, e, natomiast jest to karta małej śmierci tarotowej, więc tutaj niestety Ta wizja będzie i tak po prostu, ta, i tak ta osoba niewiele uzyska, tak? Ona tutaj, moi drodzy, miała inne spojrzenie na pewne sprawy, próbowała tutaj pewne rzeczy utaić, pewne rzeczy, powiedziałabym, spowolnić, zablokować. To mogą być różne rzeczy. W każdym razie mamy kartę Księżyca, która właśnie mówi o sprawach niejasnych, które ktoś próbował ukryć, zataić, no ale, że tak powiem, wszystko to wyłazi i użył takiego argumentu, no nie fair, tak, wobec Was. Co ta karta Wam przyniesie później? No mamy tutaj jakby sytuację zakończenia cyklu z tą osobą, a i to jest karta świata i pewną tutaj samotność, tak? Mamy tutaj kartę pustelnika, tak? Więc ja myślę, że ktoś pojawia się wśród Waszych znajomych, czy to w pracy, czy w otoczeniu, gdzieś tam, kto nie fair zagrał wobec Was i po prostu tutaj mamy rozsypanie tej znajomości, w zasadzie zakończenie. Jeżeli to Wy, moi drodzy, użyliście jakichś słów, jakichś argumentów, no niezbyt takich, powiedziałabym, w porządku, no to tutaj właśnie czeka Was ta samotność, brak ludzi wokół Was, więc weźcie to pod uwagę i jakby rozważcie to wszystko, tak? Jeśli chodzi o sprawy finansowe, kochanie, piękna karta, karta cesarzowej, a więc y, przeważnie jest to dedykowane dla kobiet. Świetnie sobie, moje drogie, <clears throat> radzicie. No co tu dużo gadać, karta cesarzowej, a więc to jest kobieta, która żyje w dobrobycie, potrafi ten dobrobyt wytworzyć, tutaj nic nie brakuje, sobie świetnie, cesarz, cesarzowa sobie świetnie radzi, troszczy się, dba o to, co jest dla niej bardzo cenne. Dobra matka, dobra żona, dobra gospodyni. No po prostu, moi drodzy, być może, że niektóre z Was tu posiadają jakieś majątki ziemskie. No jakby nie było, tutaj sprawy finansowe absolutnie nie. Być może, że będziecie też, albo już jesteście właścicielkami firmy, czy jakiegoś gospodarstwa rolnego, czy jesteście na jakimś stanowisku, moi drodzy, jeszcze aktywne zawodowo i tutaj właśnie w tej randze cesarzowej i stąd te pieniądze, stąd ten dobrobyt dla Was. I energetyka zdrowia jeszcze. Kochani, no wyszedł Wam diabeł. A więc tak, może zaczniemy od zdrowia. Mm, ostrzeżenie, kochani, tutaj kwestie jakieś zakaźne choroby, bądź, słuchajcie, uzależnienia.
To mogą być też uzależnienia od jakiejś sytuacji, od jakichś toksycznych osób. Gdzieś po prostu złapaliście się w jakąś pułapkę. Nie możecie tutaj z pewnych rzeczy może wyjść, tak? Ale to są, to są ostrzeżenia, moi drodzy. To jest chwilowa sytuacja, bo tutaj mamy rozwiązanie, tylko po prostu trzeba szerzej na to spojrzeć. Być może, że niektórzy z Was dali się, dali się złapać w jakąś pułapkę, czy to chorób związanych z uzależnieniem, czy jesteście uzależnione od jakichś osób, które Was jakimiś umowami, przepisami skrępowały, tak? I tutaj Wami powodują, może należycie do jakichś dziwnych organizacji. Kochani, tutaj potrzebne jest takie otrzeźwienie dla wszystkich tych spraw. E, Więc tutaj, moi drodzy, odsyłam Was. No i te choroby zakaźne, kochani. No dla mężczyzn tu też jest ostrzeżenie, że mogą być kwestie seksualne, tutaj jakieś problemy, tak? Może trzeba będzie skorzystać tutaj właśnie z pomocy lekarskiej, z pomocy te, jakiegoś terapeuty. To dla osób, które może powinny się zapisać do jakichś właśnie instytucji, które pomagają z uzależnieniami, kochani. Ale również jeżeli złapaliście się w jakąś pułapkę między ludźmi w instytucji i tak dalej, to również tutaj, kochani, jest rozwiązanie, tylko trzeba po prostu szerzej na to wszystko spojrzeć. Także, moi drodzy, to już wszystko. Subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco, a ja na zakończenie przesyłam Wam pozytywną energię, kochani. Dziękuję ślicznie, do zobaczenia i do usłyszenia. I zapraszam osoby, które wybrały talię numer trzy. Zaczynamy najpierw dom, rodzina, znajomi, przyjaciele, czyli te otoczenie zewnętrzne, finanse i sprawa Waszej energetyki na miesiąc grudzień, Waszego zdrówka. Tutaj również będą jakieś ostrzeżenia. Kochani, dom, rodzina. Mamy piękną kartę, kartę Gwiazdy Nadziei. Poza tym, słuchajcie, mamy grudzień, jak ta gwiazda betlejemska, kochani. Być może coś ciekawego, takiego po prostu cudownego, właśnie w okresie Wigilii może się wydarzyć. I bardziej mi się tutaj też pokazuje sytuacja, że ktoś w waszym domu albo choruje, albo jest tutaj w okresie, powiedziałabym może po sanatorium, czy w trakcie sanatorium. Tu mamy, tutaj były, tutaj trzeba było zawiesić pewne swoje jakieś kontakty.
poświęcić więcej czasu dla siebie, dla swojego zdrowia. Mogło być to związane również z sytuacją, że może straciliście pracę, tak? Bądź przeszliście jakieś problemy sercowe i tak Was to powaliło, bądź jakieś zdrowotne. W każdym razie mamy tutaj właśnie kwestie typowo zdrowotne. Jakaś osoba, bądź to Wy, mamy tutaj osobę właśnie leżącą w łóżku i mamy tu taką właśnie przerwę. I oto grudzień przynosi wielką nadzieję, a więc uzdrowienie, kochani, tej sytuacji w domu. Uzdrowienie. I to jeszcze wsparcie sił z góry, moi drodzy. Nie jesteście w tym wszystkim sami. Co ta gwiazda Wam przyniesie? Moi drodzy, później trzeba będzie jeszcze powalczyć, jeszcze się pomęczyć, ale to już koniec, tak? Tej, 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 tej takiej sytuacji, która wymaga dużo wysiłku. Być może, że niektórzy z Was będą musieli mm, skorzystać z jakiejś rehabilitacji, nie będzie łatwo, trzeba będzie brać to na, na barki, tak? Wiadomo, rehabilitacja nie zawsze jest taka łatwa, wymaga wielu wyrzeczeń, wiele wysiłku, no i wytrwałości, moi drodzy, wytrwałości, ale widać, że, że, że jeszcze troszeczkę, kochani, i jest szansa, jest nadzieja, jest szansa, jeśli chodzi o związki, o sprawy jakieś wewnętrzne, wasze domowe, rodzinne, to tak jak mówiłam, tutaj pojawia się gwiazda, ale jeszcze troszeczkę trzeba powalczyć, jeszcze tutaj pewne swoje marzenia względem waszego domu czy rodziny, tutaj jeszcze trzeba wziąć na siebie pewne obowiązki. Także to, jeśli chodzi o dom, rodzina, kwestie tutaj otoczenia zewnętrznego waszych znajomych. I głównym tematem jest pewien, pewien mężczyzna, który posiada duży kapitał, pieniądze, bądź jest to um, jakaś firma bardzo dobrze usytuowana. Może być to bank, kochani, bądź osoba pracująca właśnie w takiej instytucji jakiejś finansowej. Ma to związek z finansami, kochani. Jest to osoba majętna, I, i bądź to jest bardzo, bardzo taka bogata instytucja, albo instytucja, która posiada środki finansowe. I teraz co tu się takiego dzieje? To też może być właśnie, tak jak powiedziałam, mężczyzna, który może Wam pomóc w jakiejś kwestii. Co przyniesie, może tak, co jest podstawą tego, że tutaj właśnie taki temat się zarysował. Widać Was, że jesteście osobami, które mają już jakieś doświadczenie, dużo rzeczy coś tutaj robiły i teraz podjęły decyzję, jesteście po jakiejś walce, jesteście tutaj osobami, które właśnie odniosły jakieś, jakieś w cudzysłowie rany w potyczce, tak? Ale nie było łatwo. Tutaj broniliście się przed sytuacją losową, moi drodzy. Nie tyle co przed ludźmi, ale jakieś sprawy losowe. Tutaj była wieża, posypały się jakieś sprawy, czy wasza firma, czy coś, czy jakieś sprawy związkowe, czy, ale raczej mi się pokazuje sprawy finansowe, coś z pracą. Dużo Was to emocji kosztowało, szukaliście rozwiązań, kroczyliście, nie było efektu i los jeszcze przypieczętował tutaj jakąś taką sytuację, że Wy musieliście się bronić przed, tutaj przed instytucjami, tutaj nie tyle co przed konkretnymi osobami, ale dużo tutaj jakichś spraw było do załatwienia, musieliście stawić czoła, żeby się obronić, wybronić z tej sytuacji. Jakieś zarzuty, ktoś próbował, jakieś instytucje próbowały Was strącić z zajmowanej pozycji, ze stanowiska i tutaj w końcu już udało Wam się jakoś to unormować, podejmujecie decyzję dalszą, tak, jesteście tutaj zabezpieczeni i tutaj właśnie wygląda na to, że abyście się zwrócili do tej instytucji bądź do tej osoby o pomoc, żeby, żeby tutaj realizować Wasze pomysły, Wasze działania i ten król przynosi Wam szybkie rozwiązania, szybkie, szybki zastrzał pieniędzy, moi drodzy, więc jest jakaś pomoc, jest jakaś wiadomość i tu idą wiadomości szybkie, sprawy się bardzo szybko toczą, więc ta osoba w Waszym otoczeniu będzie miała bardzo duże znaczenie. Jeśli chodzi o sprawy tutaj finansowe, pokazujecie mi się, co niektórzy, mm, jeśli chodzi o kobiety, tak, szczególnie o kobiety, które y, macie pewne, y, pewien majątek, pe, pewne zasoby finansowe y, i po prostu pilnujecie tego wszystkiego, dbacie o to wszystko. Y, tu też pokazujecie mi się jako kobiety, które pracują, tak, jeszcze pracują, mają pieniądze, y, są samowystarczalne i być może macie jakieś stanowisko, które przynosi Wam tutaj dobrą monetę, jesteście jeszcze nadal aktywne zawodowo. A przede wszystkim tutaj ja widzę właśnie, że to Wy będziecie może mieli jakieś zasoby, żeby komuś pomagać, troszczyć się o kogoś. Bądź, kochani, ponieważ to czytanie ogólne, to pokazuje mi się tutaj, że waszym, że tu może być jakaś kobieta, która pomaga Wam finansowo, tak? Może być to, która Wam, która ma pieniądze i która jakby tutaj pomaga, bądź yy, jakaś kobieta, która yy, jest w jakiejś firmie, na stanowisku, yy, bądź ktoś, ktoś znajomy, znajomy wokół Was. Ale głównie mi się pokazuje, że Posiadacie jakiś zasób finansowy i dajecie sobie w ogóle w życiu radę. Więc to jest takie główne przesłanie, tak? Takie nie wchodzące w drobiazgi, w szczegóły. Nie widzę tutaj takiego zaburzenia. No, natomiast jeśli chodzi o zdrówko, moi drodzy, ostrzeżenie, więc trzeba iść do lekarza, jeżeli jakieś objawy są niepokojące, dotyczące, tutaj coś, coś z krzepliwością krwi jest, się dzieje. A jeśli chodzi o w ogóle energetykę, moi drodzy, to pokazujcie mi się jako osoby właśnie, które zwyciężają, które przewodzą, które chcą być liderami albo w domu, albo w środowisku, we własnych ludzie Was podziwiają, tak, za Wasze osiągnięcia. Być może wszystkiego nie wiedzą o Was, ale, ale jawicie się im jako osoby, które, którym dobrze się powodzi, tak? Patrzą na Was z podziwem. Bądź to będzie miesiąc takiego właśnie triumfu, zwycięstwa, pokonacie albo jakąś chorobę, albo jakieś sprawy, problemy i ludzie będą Was podziwiali, że daliście radę. Więc tu jest taka energetyka dla Was. I to już wszystko. Subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco, moi drodzy, a ja na zakończenie przesyłam Wam pozytywną energię. Dziękuję ślicznie, do usłyszenia i do zobaczenia.